Myślę, że w ostatnich dniach ważnym wydarzeniem, takim głosem z Polski jest <clears throat> list arcybiskupa Stanisława Gądeckiego, poznańskiego arcybiskupa, przewodniczącego Konferencji Episkopatu, który arcybiskup Gądecki skierował do patriarchy moskiewskiego Kościoła Prawosławnego Cyryla. Jest to list, który w swoich słowach jest bardzo mocny i chciałbym dzisiaj trzy, cztery takie fragmenty zacytować, a zarazem lekko omówić. Arcybiskup Gądecki pisze: my jednak, by jednak nasza modlitwa nie była uznana za wyraz hipokryzji, muszą jej towarzyszyć konkretne czyny. I teraz jakie czyny proponuje polski biskup patriarsze Cyrylowi? Dlatego proszę cię, bracie, abyś zaapelował do Władimira Putina, by zaprzestał bezsensownej walki z narodem ukraińskim, w której giną niewinni ludzie, a cierpienie dotyka nie tylko żołnierzy, ale i osoby cywilne, zwłaszcza kobiety i dzieci. Jeden człowiek może jednym słowem zatrzymać cierpienie tysięcy ludzi. Jest nim prezydent Federacji Rosyjskiej. Proszę cię jak najpokorniej, byś zaapelował o wycofanie wojsk rosyjskich z suwerennego państwa, jakim jest Ukraina. Skąd mandat polskiego biskupa, żeby pisać do patriarchy Cyryla? Kilkanaście lat temu obaj panowie podpisali takie porozumienie ekumeniczne między Kościołem katolickim w Polsce, a między Cerkwią prawosławną moskiewską. Ale arcybiskup Gądecki mówi jeszcze mocniej. Żaden powód, żadna racja nigdy nie usprawiedliwia decyzji o rozpoczęciu inwazji wojskowej na niepodległy kraj, bombardowanie osiedli mieszkalnych, szkół czy przedszkoli. Wojna jest zawsze klęską ludzkości. Ta wojna, jak pisałem w poprzednim liście, z racji bliskości obu narodów i chrześcijańskich korzeni, tym bardziej pozbawiona jest sensu. Czyż wolno niszczyć kolebkę chrześcijańska, chrześcijaństwa na słowiańskiej ziemi, miejscu chrztu Rusi? Tutaj arcybiskup Gądecki używa słów, że wojna jest zawsze klęską. Tak, wojna jest zawsze porażką. To były słowa Jana Pawła drugiego, kiedy rozpoczęła się inwazja na Iran czy na, na Kuwejt. Ale jeszcze mocniej mówi w pewnym momencie do patriarchy Cyryla arcybiskup Gądecki.
Proszę cię także, abyś zaapelował do rosyjskich żołnierzy, by nie uczestniczyli w tej niesprawiedliwej wojnie, aby odmawiali wykonywania rozkazów, których skutkiem jest, jak to widzimy, liczne wojenne zbrodnie. Odmowa wykonywania rozkazów w takiej sytuacji jest obowiązkiem moralnym. Przyjdzie czas rozliczania tych zbrodni także przez międzynarodowe trybunały. Gdyby jednak udało się komuś tej ludzkiej sprawiedliwości uniknąć, istnieje trybunał, którego uniknąć nie można. Wszyscy bowiem musimy stanąć przed Trybunałem Chrystusa, aby każdy otrzymał zapłatę za uczynki dokonane w ciele, zło, złe lub dobre. Wydaje mi się, że ten głos był bardzo potrzebny, ażeby przywódca duchowy prawosławia rosyjskiego uświadomił sobie, co jest istotą chrześcijaństwa. Bez wątpienia nie jest nim wojna, nie jest nim zabijanie, a wręcz odwrotnie. Jeśli powołuje się w swoim nauczaniu patriarcha Cyryl na, na Ewangelię, na chrześcijaństwo, to jest zobowiązany do tego, żeby powiedzieć po prostu nie zabijaj.